Witam wszystkich. W tym odcinku pokażę Wam, jak zaadaptować nowy regulator ciśnienia paliwa w silniku 2.2 HDI w Peugeocie Boxer. Taka sama procedura jest również w Citroenie Jumper, a więc tak, wybieramy swój pojazd. U mnie to jest Peugeot Boxer. Będziemy to robić diagboxem. Przejściówka już u mnie podłączona. Idziemy dalej. Robimy poszukiwanie uszkodzeń. Teraz komputer łączy się ze wszystkimi modułami. Szczyta sobie tam błędy, jakie są w sterowniku. Teraz odtwarza test. Wybieramy w tryb zapłon. Widać, tam są 4 błędy zapisane w sterowniku. Zobaczymy, co to za błędy, pewno jakieś stare. Nieistotne, usuniemy je od razu. Nieistotne. Tak, robimy naprawa, wybieramy naprawa, opakowanie, naprawa jeszcze raz, części zamienne. I tutaj mamy takie coś jak uczenie pompy wysokiego ciśnienia albo zaworu regulacji przepływu. Wybieramy, zatwierdzamy.
Robimy to na wyłączonym silniku. Ja miałem włączony, ale to nie szkodzi. Teraz mam włączony zapłon. I tak, wyłączamy zapłon, tak jak pokazuje instrukcja. Robi się ponowna inicjalizacja parametrów. Trwa mniej więcej 15 sekund, tak jak mamy napisane. Włączamy zapłon. Zatwierdzamy. I ponowna inicjalizacja parametrów wykonana. Teraz musimy uruchomić silnik, nagrzać go do temperatury 70 stopni. U mnie 47, także będę musiał trochę poczekać. Widzimy się, jak silnik będzie miał 70 stopni.